Siemanko, siemanko, witam, Cezar Lit. Dzisiaj, tak jak widzicie, moi drodzy, troszeczkę innej scenerii, dlatego że będę chciał wam pokazać, jak wyczyścić sobie tak mocno dojechane ultra boosty. Coś, z czym wszyscy mają problem, coś, o co ludzie pytają, także dla was dzisiaj ten odcinek. Zaczynajmy. Ok, zanim przejdziemy do tego, jak w ogóle wygląda cały proces czyszczenia tych butów, czy jak do tego się... No to jest chyba jakiś kurwa żart. Ja pier... Okej, mam nadzieję, że prace budowlane już się natychczas, czy tam na ten czas zakończyły. Ach, kurwa, mało miejsca w tej wannie. Okej, także zanim przejdziemy do tego, jak te buty wyczyścić, zacznijmy sobie od tego, czym te buty wyczyścić. Więc żeby wyczyścić te buty, no niekoniecznie nawet te, czyli po prostu Ultra Boosta, potrzebujemy jakiegoś cleanera. W naszym przypadku, w moim przypadku będzie to takie mydło. Nie wygląda ono zbyt dobrze, ale jest to mydło, które się nazywa mydełko odplamiające. I takie mydełko odplamiające można kupić na przykład w Auchan, w jakiś tam powiedzmy Rossmannie i tak dalej. Kosztuje około 6-7 zł. Tutaj pokażę Wam jego pudełeczko, więc sobie zapamiętacie, jak ono wygląda i będziecie mogli sobie kupić. Można też użyć czegoś takiego jak Jason Markk, ale powiem Wam, że to jest troszeczkę overpriced rzecz moim zdaniem. Taki efekt można utrzymać, równie dobry efekt można otrzymać tym mydełkiem. Ok, i jeszcze co? Oprócz tego wszystkiego, no potrzebujemy jeszcze, może niekoniecznie to potrzeba, ale ja bardzo lubię używać do mycia butów gąbki. Po prostu zwykłej gąbki do naczyń z tą taką twardą częścią. Nią się bardzo dobrze myje to, a tym na przykład to albo dokończa się zmywanie. Zresztą zaraz zobaczycie, jak to będę robił, ponieważ pokażę Wam wszystko z bliska. To co? Zabijam się za mycie. A, przepraszam, bo to wszystko jeżeli chodzi o mycie butów. Ale jeżeli mamy rozmawiać jeszcze o ulepszaniu ich wyglądu, czyli po prostu no robieniu ich tak na bóstwo na 100%, to można jeszcze użyć takiego pisaka. To jest pisak olejny, niekoniecznie tej firmy, to jest firma Pentouch, ale są inne też takie pisaki i po umyciu tego buta dokładnie tym pisakiem będziemy sobie zamalowywać niektóre niedoróbki. No i zobaczcie, jak but potem będzie fajnie wyglądał. Tak więc lecimy! Ok, także no to co na pewno musimy zrobić na początku, no to musimy namoczyć naszą gąbkę wodą i z jednej strony, najlepiej z tej, która jest twardsza, natrzeć ją tym mydełkiem, czy na przykład jeżeli macie jakiś płyn, wtedy to po prostu trzeba polać tym płynem. Na początek przejedziemy sobie mokrą gąbką wierzchnią warstwę boosta, żeby nie wcierać do środka tej pianki boost tego starego brudu, a potem tą już zieloną stroną, czyli tą nasmarowaną mydłem czy detergentem, będziemy szorować boosta.
Oczywiście bardzo ważne jest, żeby szorować go jak najbardziej energicznie, czyli po prostu im mocniej będziecie pocierać, tym lepiej pewnie Wam to wyjdzie. No oczywiście nie tak, żeby tam zrzedrzeć całą gąbkę, ale na pewno im mocniej będziecie pocierać, tym lepiej ten brud będzie schodził. To na pewno. To po pierwsze. Po drugie, no myślę, że z dwa razy wypadałoby to zrobić. Ja na przykład mam taki swój sposób, że na początku ściągam to pierwszą warstwę, potem pierwszy raz dużą ilością tej piany, czy tam tego detergentu zostawiam to na chwilę po to, żeby ta pianka zaczęła tam reagować i zwykle daje to lepszy efekt. I potem po prostu robię to drugi raz, ten sam proces. No i tak to mniej więcej wygląda. Tutaj jeszcze zobaczcie sobie to na przyspieszeniu.
What's that? What's that?
Tutaj dla porównania moje ultraboosty, które mają już rok i nie są w takim opłakanym stanie, więc ja jakbym je umył, to w ogóle nie trzeba byłoby ich malować. No te niestety, zobaczcie teraz, że nawet po umyciu nie są aż tak piękne, choć i tak są dużo lepsze niż to, co widzieliście jeszcze przed chwilą. W każdym razie teraz kończymy tutaj zmywanie, zabieramy tego buta z łazienki do pokoju. To, co jeszcze polecam Wam zrobić po zakończeniu mycia, to na pewno mocno przyciskając jakąś zwykłą, czystą szmatę do pianki boost, po prostu zetrzeć pozostałości wody i pozostałości brudu właśnie z tej pianki. I ja zauważyłem, że ten proces jest naprawdę ważny, więc po myciu buta mocno, mocno dociskając szmatką, najlepiej jakimś ręcznikiem nawet, czy taką szmatą po prostu, która będzie mogła to ścierać, taką szmatą sobie to zetrzyjcie. Po pół godziny możecie zacząć proces malowania, do którego właśnie teraz sobie przystąpimy. Okej, witam serdecznie w mojej kuchnia.
Ha! Witam, witam. Znowu w kuchni u mnie.
No tak naprawdę witam serdecznie przy moim miejscu pracy. W tym momencie już mamy but wysuszony, umyty. Tutaj już z godzinkę sobie, że tak powiem, sech. Zobaczcie, że ten boost i tak nie wygląda najgorzej, ale to, co będziemy jeszcze robić, to będziemy sobie tego boosta malować. Zobaczcie, tu już robiłem próbę i widzicie, tu wewnątrz jest tak widocznie bielsze niż w innych miejscach, więc za pomocą tego pisaczka zaraz sobie zaczniemy tutaj działać. Najlepiej byłoby zrobić od razu dwie warstwy, znaczy od razu, pojedynczo. Najpierw robimy tą pierwszą warstwę, którą właśnie robię teraz, a potem po prostu zrobić sobie drugą, bo po prostu wtedy to będzie dłużej. Na tym bucie zostanie ten kolor dłużej, po prostu bardziej trwałe to będzie, a jeżeli wyjedziemy sobie za tą linię i najedziemy na to czerwone tutaj, co jest, widzicie to czerwone, jeżeli wyjedziemy sobie za tą białą linię, najedziemy na czerwone, to najlepiej od razu to zetrzeć, bo to jest farba olejna, ona nam zaschnie i będzie ją ciężko, tak naprawdę będzie trzeba ją zdrapać. I jeszcze dodatkowo co z tą farbą, jeżeli chcielibyśmy, żeby nam się to tak nie brudziło, żeby dłużej to zostało, To na koniec, a zresztą o tym powiem później. Zabieram się za robienie buta. Zobaczcie, już jest niezły efekt. Puść muzę, tam jest, wejdź na Facebooka, wejdź na czata mojego, wejdź na Guccini, on tam jest gdzieś tak z 10 od góry.
No. No, no.
I on mi rzucił jaki kawałek dzisiaj, jeden niemiecki. Złapałem fazę na niego, już go wcześniej słyszałem, ale dzisiaj, bo posłuchałem parę razy i mam na niego fazę. Weź go puść. Freunde, kurwa. Wiesz znaczy, nie? Wiesz co znaczy? Żadnych nowych przyjaciół. Wiesz, pewnie chodzi o to, że gościu nawija o tym, że kurwa był nikim, a teraz jest kurwa kozakiem i wszyscy chcą być jego przyjaciółmi, no to im wpichuj, co nie?
No tak.
Nie wiem, nie znam niemieckiego, ale tak bym to zinterpretował, nie?
W sumie tak.
Bo to też jeden z niego pierwszych kawałów. Chyba Blackout to jest jeden z niego pierwszych. S Blackout, shorty, keep the blackout. Tylko one mi się trochę zmoczyły podczas mycia, nie? Wiesz o tym?
Mhm.
Tam w środku, ale nie dało się, żeby nic nie wpadło tam piany.
No wiem, no domyślam się.
Słuchaj, jak jest taka zasada, że jak nie ma ofiar, to znaczy, że była chujowo. Czyli musi ci gdzieś wyjść za linię. Co to za bitwa, w której nikt nie umiera? Co? No stary. Więc musi kurwa gdzieś wyjść za linię tego, bo to inaczej znaczy, że po prostu nie było dobrze. Idziesz na przykład na imprezę, nie?
No.
I kurwa ktoś mówi, że był gruby melanż. A ty wracasz cały zdrowy, nic nie jest brudne, nic nie jest poszarpane, nie obrzygałeś się. To co to za melanż? To jest dobry melanż?
No nie.
No. Więc kurwa trzeba wyjść za linię trochę. Dzień dobry, jestem już ponownie tutaj, robiłem jeszcze drugą warstwę w tym momencie materiału. Zobaczcie, że teraz naprawdę buty wyglądają zajebiście. Naprawdę już nie można zobaczyć w ogóle brudu czy jakichś niedociągnięć. Tak jak powiedziałem, zrobiłem tutaj drugą warstwę i to jest też trochę tego zasługa. No, także ja z roboty jestem zadowolony. Myślę, że mój koleżka Marcin również będzie.
Tutaj dla porównania jeszcze but, tylko tutaj jest but już umyty, więc nie ma jeszcze aż takiego dobrego efektu. Teraz dla porównania pokażę Wam jeszcze model pomalowany i niepomalowany. Widzicie to? Różnica jest zatrważająca. Ok, moi drodzy, także dzięki serdecznie za uwagę. Tutaj jeszcze raz Wam pokażę te buty, jak fajnie udało nam się je doczyścić. I tutaj buty już tylko umyte, bez malowania pisakiem, więc jeżeli byście chcieli zrobić coś takiego, to polecam. Pisak olejny jeszcze raz. Mi to zajęło około godziny, półtorej cały proces. Pamiętajcie, żeby jeszcze dwa razy pokryć te buty farbą. No i oczywiście trzeba też na koniec wspomnieć, że to nie jest na stałe. Ta farba oczywiście z butów się ściera. Tam może też troszeczkę tej farby odpaść przy jakimś, powiedzmy, zatarciu jakiś przedmiot. Przy w ogóle dużym chodzeniu to ta farba w ogóle może szybko schodzić. Oczywiście dziękuję Wam serdecznie, moi drodzy, za uwagę. Zapraszam do followowania mojego Facebooka, Instagrama i Snapchata. Wszystkie linki znajdziecie poniżej. Jeżeli film Ci się podobał, to daj lajka pod tym filmem, a jeżeli podoba Ci się moja twórczość, to oczywiście zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki, moi drodzy, keep it fucking lit!